This place ain't exactly the romantic.
Tu jest mało romantycznie.
I'm gonna have her get on the Staten Island.
Popłynie promem na Staten Island i otworzy list pod Empire State Building.
Then once she gets to the Empire State Building, she opens the letter.
Jakbym z nią był.
It's like almost being there.
Tylko że mnie nie będzie.
Except for the fact that I won't be there.
Try passion.
Pisz o uczuciu.
Passion, passion, that's good.
Uczucie. Dobre. Uczucie.
How do you spell it?
Jak to się pisze? Przez zwykłe U?
No H?
Nie?
LJ.
LJ, zaczekaj. Na co?
I don't know if I could go through with this.
Nie dam rady.
Everything's gonna be fine.
Będzie dobrze, zobaczysz.
Trust me. We understand each other then?
Wszystko jasne?
Friday.
Tak. Piątek.
Not Saturday, not Sunday.
Nie sobota ani niedziela.
Right.
Piątek.
Totally understand.
Jasne.
I don't want hundreds, I don't want fives, I don't want I know.
Nie chcę setek, piątek ani jedynek. Wiem, dwudziestki i dziesiątki.
10s and 20s.
It's on.
Wchodzimy. Policja.
Abruzzi, I need you to hire me.
Abruzzi, weź mnie do warsztatów. Spadaj.
Maybe you ought to hear what I got to say.
Chociaż mnie wysłuchaj.
You got nothing I need.
Nic dla mnie nie masz.
Wouldn't be too sure of that.
Nie bądź pewny.
My mistake.
Jasne. Tego mi trzeba.
Just what I need. A duck.
Kaczki.
PI, Abruzzi. You might find I can be of more assistance than you think.
Warsztaty. Mogę się przydać.
Mull it over.
Namyśl się, a potem mnie poszukaj.
Come find me when you're ready to talk.
All right, guys, pick it up.
Zwijajcie się. Chcę dziś nocować w domu. Maggio?
Yeah, so?
I co?
That's the son of a bitch.
To on zakapował Abruzziego.
That's Fibonacci?
To Fibonacci?
I thought the punk was gone.
Myślałem, że zniknął.
Evidently somebody found
Ktoś go znalazł.
Somebody messing with us?
I pogrywa z nami?
this. You're not going to believe.
Nie uwierzysz.
What is it?
Co to?
Tattoo looks
To świeży tatuaż. Przytrzymaj.
I guess being a diabetic, you don't mind needles.
Jako cukrzyk znasz się z igłami.
I'm Michael, by the way.
Nazywam się Michael.
Scofield, I read your report.
Scofield. Czytałam kartę.
And you are?
A pani?
Dr. Tancredi will do.
Doktor Tancredi.
Tancredi like the guy.
Jak gubernator?
You're not related, are you?
To krewny?
Hmm. Wouldn't think you'd find a daughter
Kto by pomyślał, że jego córka pracuje w pudle jako lekarz?
as a doctor, no less.
I believe in
Pomagam rozwiązywać niektóre problemy.
problem.
Hmm. Be the change you want to see in the world.
Zmienianie świata zacznij od siebie.
What?
Co?
Nothing, that was my senior.
Nic. To temat mojej matury.
That was you?
Tak?
This whole time I was thinking.
Myślałem, że słowa Gandhiego.
You're very funny.
Bardzo zabawne.
Sit tight. Put that pressure on.
Posiedź tu, zaraz wrócę.
I'll be back in a sec.